Możemy iść dalej, rozumiem, tak? Są leki też takie spoza tutaj onkologii, których działanie nasila CBD. Wspominałem wczoraj Państwu o benzodiazepinach, czyli tutaj centralny układ nerwowy, receptor GABA, opiaty. Konopie są wysoko na drabinie analgetycznej, tej przeciwbólowej, praktycznie na równi z opiatami i zastosowanie konopi razem z morfiną powoduje, że ta morfina dużo mocniej działa, dlatego tutaj dzięki zastosowaniu konopi można obniżyć szkodliwy lek, który uzależnia na przykład o połowę, prawda? Dzięki temu, że podczas tej terapii bólu stosujemy konopie. Konopie też podwyższają działanie NLPZ-ów, czyli niesteroidowych leków przeciwzapalnych, neuroleptyków i trzeba uważać z doustnymi lekami przeciwzakrzepowymi, no bo może się pacjent tam nam wykrwawić.